Dam, dam, dam! Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, a przed wami luźne gadki, w których na dzisiejszym stole gościmy Oblitus. Oblitus... <laughs> Fuck, jeszcze raz. Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, witam was w dzisiejszych luźnych gadkach, w którym to... Dam, dam, dam! Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, przed wami Oblitus, w dzisiejszych luźnych gadkach oczywiście. Oblitus to teoretycznie proceduralnie generowany platformer 2D, który na myśl miał przywodzić swoim stopniem trudności przede wszystkim znamienitą serię, jaką niewątpliwie są Soulsy właściwie. Soulsy, już niebawem Bloodborne, bo jeszcze kiedy nagrywam ten filmik Bloodborne'a nie ma, ale już rychło się pojawi. W Oblitusie wcielamy się w Parvusa, tajemniczego wojownika, którym po pierwsze biegamy po lesie, zabijając wszelkie kreatury, które stają nam na drodze, i naszym zadaniem jest zabicie pięciu wielkich szefów z dziwnych, niewyjaśnionych okoliczności. W sensie nie ma tutaj podanego jakoś w menu głównym, ani w żadnym innym intro, dlaczego właściwie musimy to zrobić, ale podejrzewam, że mają jakieś niecne zamiary względem krainy, w której Parvus żyje. Jak zdążyliście się już pewnie zorientować, gra nie powala grafiką w HD. Jest co prawda ręcznie rysowana, ale działa w jakiejś dziwnej, niesprecyzowanej rozdzielczości, której nijak nie da się ustawić. W związku z tym karny siusiak dla twórców za brak możliwości ingerencji w bebechy ich własnej gry. W Oblitusie to, co możecie spotkać w opisie tej gierki, to to, że jest to 2D, jest permdeath, faktycznie jest tylko jedno życie i jest też wspominajka o tym, że mamy proceduralnie generowany świat. To stwierdzenie jest poniekąd trochę na wyrost, bo o ile owszem, niektóre segmenty wymieniają się miejscami ze sobą, tak struktura świata jednak pozostaje taka sama, a bardzo duża ilość segmentów powtarza się i to dość szybko, więc ten wzór, który twórcy tutaj usieli, jest nad wyraz widoczny. No i te komnaty faktycznie powtarzają się, więc poczujecie się bardzo szybko tutaj jak w domu. Samo sterowanie w Oblitusie jest dość proste, tu nie jest jakiś skomplikowany system walki, mamy możliwość rolek, tak aby przeciwnik nas nie uderzy, możemy rzucać naszą włócznią, która albo pochwycona przez nas odradza się w naszych rękach, a właściwie pojawia się podniesiona w naszych rękach, albo możemy poczekać i ona magicznie odnowi się w naszych górnych kończynach. Bossowie są fest ciężcy, podobnie zresztą jak walka na pierwszy rzut oka, bo dość ciężko się przyzwyczaić do tego, że gramy praktycznie w coś, Soulsopodobnego jedynie w 2D. Zdobywamy oczywiście w świecie szereg upgrade'ów, upgrade na przykład włóczni, gdzie teraz mamy płonącą, jest tego jeszcze kilka możliwych rozbudowań, ulepszeń, natomiast nie ma tutaj jakiegoś drzewka zdolności, w związku z tym to, co mamy, musi nam wystarczyć. Chociaż gdyby się uprzeć, to nie są drzewka, tylko scrolle ze zdolnościami, które zdobywamy gdzieś po drodze, dzięki czemu Parvus może wykonywać jakieś dziwne ruchy, typu uderzać włócznią w ziemię, żeby ranić naszych przeciwników. Gra nie została wyposażona także w funkcję mapy, więc dość łatwo można się tutaj pogubić, zwłaszcza na tych levelach późniejszych, jak na przykład góry, albo tam, gdzie są pająki, co akurat nie bardzo wiem tak naprawdę <laughs> nawet czym jest nazwane. No i też jest jeszcze Underworld, gdzie musimy pokonać wcześniejszych bossów i znaleźć jeszcze jednego ziomeczka, żeby zrobił nam upgrade, byśmy w ogóle mogli tam egzystować przez wzgląd na zatrute powietrze, dość wysoką temperaturę, która nie pieści zbytnio naszego ciała, wręcz posyła nas na deski, więc tych bossów obligatoryjnie trzeba wcześniej pokonać. Oprócz rolki, ataku włócznią oraz rzutu tę włócznią mamy możliwość też sparowania ciosów przeciwnika i z odzoomowania sobie widoku, co i tak nijak się nie przekłada na łatwiejszą nawigację. No, nawigacja jest stosunkowo ciężka, a pierwsza godzina może być w tej grze dość myląca, właściwie nie myląca, tylko dość taka, że będziecie confused z całej gry wyjdziecie, bo sterowanie jest dość dziwne. Można się jednak do tego przyzwyczaić, znaczy właściwie feeling sterowania. Nie jest to tak responsywne sterowanie, jak choćby w Rogue Legacy na przykład. Jest tutaj taka odczuwalna bezwładność naszego głównego bohatera, trzeba się do tego przyzwyczaić, potem jest trochę łatwiej, na tyle, że można włączyć sobie Oblitusa raz na jakiś czas i jakiś tam progres większy uzyskać. Nie ma też inwentory, nie ma żadnych questów pobocznych. Naszym celem jest tylko i wyłącznie wykończenie 5 bossów. W związku z tym nasuwa się pytanie, czy Oblitus nie jest grą zbyt krótką. Może się taki wydawać ze względu na to, że nawet jest achievement jeden mówiący o tym, a właściwie którego dostajemy po pokonaniu gry w 25 minut. Nie martwcie się jednak, to jest dość na wyrost i żeby te 25 minut <laughs> osiągnąć, trzeba grę poniekąd zmasterować i trzeba się nauczyć rozkładu leveli troszeczkę, no bo wiadomo, że nie da się tego ogarnąć w całości. Trzeba się nauczyć też poszczególnych przeciwników, kto gdzie występuje i jak się zachowuje. No i trzeba też mieć sposoby na bossów, którzy no dość potężny damage robią i są właściwie, my jesteśmy na dwa strzały. Co innego się ma z przeciwnikami mniejszego sortu, tutaj mamy szanse trochę wyższe, ale i tak Oblitus jest grą poniekąd trudną. Nie jest to szpil, przy którym będziecie siedzieli cały wieczór, bo no właściwie Jest taka opcja, ale pewnie frustracja gdzieś wkradnie się do waszego serca i stwierdzicie, że jednak chcecie sobie odpocząć. Sprawdza się natomiast jako gra taka, wiecie jak to jest z bossami. Grając w stare gry, był taki element z bossami, że zacinało się na nich cały wieczór i trzeba było podejść do tego ze świeżą głową, bo im więcej oczywiście tych faili, tym większa nasza frustracja. W związku z brakiem checkpointów, dodatkowych żyć, czy też nawet save'ów, Oblitus no, dość potężnie kopie w dupę, jeżeli przejdziecie jakiś większy fragment gry. I podobnie jak ja na przykład wpadniecie niechcący do jeziorka z lawą, który zostawi was z 2 punktami HP, tuż przed bossem, w niewyczyszczonym levelu, gdzie pająki grasują i rzucają się na... O kurde, co tu się dzieje? I rzucają się na nas z każdej strony, więc jest poniekąd hardkorowo. Natomiast sprawdza się szpil do włączenia tak właśnie, a spróbujemy przejść dalej, może dzisiaj się uda. I włączenie na chwilę na jakiś kwadrans, żeby sobie poszpilać, z którego to o kurde, o kurczaki! Z którego to kwadransa może wyniknąć oczywiście i prawdopodobnie tak będzie coś większego, o ile lubicie wyzwania tego typu. To jest pierwszy szefuncio, który zawsze tutaj występuje, więc jeżeli chodzi o losowość z bossami, no nie ma co, parę razy już z nim starć miałem, no bo jednak w tego Oblitusa trochę pograłem, więc schemat jego ruchu, o kurczę, na styl Metroidvanii wszelkich zapoznałem się z nim, więc miałem lekkie przody, <laughs> ale pierwsze spotkanie z nim trwało tak sekund z dwie. <laughs> Okej, dostaliśmy teraz coś tak kształt double jumpa, nie miałem nawet tej... Wow, skrzydła. Randomizacja tego lootu, który wypada, powoduje właśnie takie sytuacje, że nawet kiedy pogracie już Oblitusa dość długo, jest spora szansa, że dostaniecie coś, czego nie mieliście wcześniej. Powtórzę to, co powiedziałem, o ile mi się to uda. Randomizacja lootu powoduje w Oblitusie w takie sytuacje jak teraz, że no możecie dostać zdolności, których wcześniej nie mieliście, no bo randomizacja lootu. Powtórzyłem to tylko dlatego, bo nie wiem, czy coś się tutaj nie kiełbasi podczas loadingów. Niektóre gry tak mają, że wywala się nagrywanie i jest taka zwieszka, więc profilaktycznie. <laughs> Miejscówki są odwiedzane w Oblitusie, są mega klimatyczne, tak jak wspomniałem, są góry, jest las, są i cave'y, jaskinie dość mroczne, wszędzie inni przeciwnicy, o kurde, większy hardcore, ale da się z tym wytrzymać. No minusem, jaki ja upatruję w tej grze, jest jednak brak możliwości zapisu checkpointów czy też czegokolwiek, no bo no, wskazuje to tylko i wyłącznie na to, że gra faktycznie nie jest jakaś długa, co prawda wymagająca, no ale jeżeli chcecie w nią zagrać, to musicie zarezerwować sobie chwilę na zegarze i spędzić z nią tą chwilę po całości, a nie na wyrywki, więc no nie nadaje się to na sesję takie, wiecie, do kawki, przejdę sobie kawałek i wrócę do tego później. No niestety nawet wyjście przez przypadek do menu głównego owocuje tym, że grę trzeba przejść od początku. Brak mapy może kołować, może konfundować. <laughs> Przydałaby się, faktycznie. O kurczaki.
Przydałaby się faktycznie, momentami są chwile takie, że da się tu zgubić. Nie ma tutaj absolutnie żadnych wskaźników, więc tych bossów będziecie szukali. Wiadomo jest, że oczywiście na jedną krainę, na jedną miejscówkę właśnie przypada jeden szef, którego trzeba posłać do piachu. No i trzeba będzie biegać tutaj, żeby go znaleźć. Na wysoki stopień trudności Dark Souls też mapy nie miało. Nie narzekało się, więc osobiste preferencje <laughs> wchodzą tutaj w grę. Muzyczka, jak widzicie, jest spoko, jest dość wysokich lotów. Same wizualia też jakieś najgorsze nie są. Ta animacja postaci jest nawet całkiem w porządku. No nie jest to coś, co zwaliłoby wam spodnie, więc jest to w porządku, po prostu jest w porządku. Nie urywa to kapci, ale ma to swój klimat, ma to swój fajny wydźwięk. Jak widzicie, w jaskiniach trochę światło ograniczone, więc jest też mega niebezpiecznie przez to. No ale tak jak mówię, znam akurat tutaj niektóre te segmenty planszy. Warto się zapuszczać w każde oczywiście zakamarki, gdzie tylko się będzie dało. O Jezus Maria, wpadłem do wody, więc mam ograniczone szybkość ruchów! <laughs> O, prawie, prawie. Ale tak jak mówiłem, no nic trudnego nie robi się po chwili, kiedy już w tą grę pogracie, więc ten poziom trudności też odpowiednio spada, ale to ze względu na to, że grając tutaj i osiągając kilka faili, o kurczę, grający jest w stanie nauczyć się coś z czegoś i to jest fajne, ten element nauki. Gra się całkiem momentami w porządku. <laughs> O kurczaki. Teraz chyba tutaj będą przepotężne niedźwiedzia. Tutaj raz byłem, ale pamiętam spotkanie z nimi. Jest! Jest miś! Miś jaskiniowy! Rar, stary niedźwiedź mocno śpi. O kurde! O kurczaki! Yeah! Ja mam płonącą włócznię, bo tam zdobyłem upgrade'a, więc nie straszny mi taki miś. <laughs> Jak widzicie też za każdym razem, kiedy pokonamy przeciwnika, lecą z niego orby zdrowia, więc no tak jak mówię, chwilę pograć i da się to pochytać, aczkolwiek to i tak jest takie pozorne, wiadomo, że gra pracuje na to, żeby uśpić całkowicie naszą czujność i tak dzieje się w istocie. Oblitus nie zerwał ze mnie kapci, to muszę przyznać, ale muszę mu też oddać to, że jeżeli mam taki dylemat jak kobiety stojące przed szafą, nie mające co ubrać, kiedy ja mam dylemat, w co sobie zagrać na chwilę, myślę sobie, spróbujmy przejść dzisiaj Oblitusa. No nie udaje mi się to <laughs> na razie. Tutaj jeszcze kawałeczek byłem w stanie pokonać z tej gry, ale wracam sobie co jakiś czas, wracam sobie na niezobowiązującą sesję, więc sprawdza się to tylko i wyłącznie chyba w takim wariancie, bo myślę, że nawet jeżeli ktoś by chciał to pograć dłużej, to są lepsze platformery na rynku. Nie jest to nic, co każdy musi zagrać, ale jeżeli będzie miał ochotę na coś, <laughs> coś, co ma sprawić mu wyzwanie, myślę, że tutaj to wyzwanie dostanie. Uuuu! <laughs> Niedźwiedź! Okej. <laughs> Dziabu, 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 dziabu go tam włócznią. Ha! Pięknie, podwieszony włócznią na lianie byłem i go zdziabałem. <laughs> Ej, kurde, no. Sprawia frajdę. <laughs> Ma momenty. Ma też błędy i wiadomo, że nie jest to gra dla wszystkich w związku z rzeczami, które wam wymieniłem wcześniej, ale ja, jeżeli chodzi o mnie, włączając to raz na jakiś czas, nie tak na jakieś dłuższe sesje, wciąga, potem daje siarczysty policzek w pysk, jeżeli po jakimś dłuższym... Wow, jaka wymiana, <laughs> synchronicznie, jak Celebrity Splash w ogóle. Więc na chwilę, bo potem oczywiście jest cios w pysk, który powoduje, że grać się już w to nie chce, następuje przerwa, rozchodzimy się w swoją stronę, ja z obitym ryjem, Oblitus z satysfakcją, że powstrzymał mnie od przejścia całej gry. Ale potem wracam, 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 żeby sprzedać mu kopa w dupę. Kiedyś mi się to na pewno uda. Ale to, czy lubicie takie gierki i czy macie czas grać w takie gry, to już zależy tylko od was. Jak dla mnie, no daje radę, no. Nie jest to coś, co bym powiedział, ej, weź, synek, w to nie graj. Trzeba dać mu tylko szansę, bo początek jest faktycznie taki mocno mech i może się nie spodobać. Ale jeżeli nie przeszliście jakiego Oriego albo innych tych platformerów większych, to Oblitusa zostawcie sobie gdzieś tam. O, udało się, na koniec! Woo! Może dojdziemy do bossa. To był boss. Ja wiem, że tu jest boss gdzieś. Jest to jakieś rośliny mordercze i grzybopenisy z Darkest Dungeon. Ulala, tego nie widziałem. No. Okej, myślę, że to było wszystko na dzisiaj. To było Oblitus, wydawane przez Adult Swim Studios. Niestety nie zapamiętałem sobie standardowo, jak dla mnie, kwoty, którą żądają za giereczkę w Steam Shopie, więc wybaczcie mi srogo, ale nigdy nie mam pamięci tych cen, zwłaszcza kiedy muszę wywlec wszystkie fakty na temat danej gierki. Mam nadzieję, że seans ze mną dzisiaj podobał wam się na tyle, że będziecie subskrybować i łapkować filmik, zostawicie pod nim łapkę, piątkę, w sensie wiecie. I subskrypcję oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby więcej rzeczy sobie obejrzeć i przyswoić. To było Oblitus, to były luźne gadki, mówi... O kurczaki! Jaki wielki brzydki. Mówi do was Nitek! <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję wam serdecznie za poświęcony mi czas. I do następnego razu. Oblitus, luźne gadki, Nitek, a nie! Nie wiem, jakoś... No niby był fajny, niby też to samo praktycznie, ale jednak jakoś tak, nie wiem, nie spasił, nie siadł. Drive Club natomiast to inna sprawa, inna para kaloszy.